W tym roku osiemnasta edycja prowadzi do Norwegii i przed nami przepiękne, przepiękne skandynawskie klimaty.
siedemset czterdzieści dwie załogi zgłosiły się na tą edycję.
Cel nasz najważniejszy, nie meta sama w sobie, a to, że zbieramy na dzieciaki z domów dziecka w całej Polsce i kwota, którą w tym momencie mamy na koncie, jest to milion dziewięćset pięćdziesiąt cztery tysiące złotych.
Złombol to przede wszystkim ludzie, ekipa, pasja do motoryzacji i pomoc dzieciakom. To zdecydowanie najważniejsze ze wszystkiego.
No co najważniejsze, oczywiście dzieciaki, zbiórka, kasa, żeby im się dobrze żyło, a cała reszta to jest tylko dodatek.
Tyle osób w jednym czasie, w jednym miejscu skupia swoje wszystkie siły, żeby nieść pomoc dzieciom z domów dziecka. E, przy tym bawiąc się niesamowicie, przeżywać niesamowite przygody, pokonywać wszelkie trudności, doświadczać e, fajnych znajomości, przyjaźni, przygód.
Na Złombolu dla mnie najważniejsza wiadomo, pomoc, tak, dzieciaki.
Nasze dzieciaki mają już w życiu dobrze, to chcemy, żeby teraz te dzieci, które nie mogą mieć tak dobrze jak nasze, miały lepiej.
Klimat i atmosfera tego rajdu jest tak niesamowita, że to wciąga. Jak ktoś pojedzie raz, to na pewno tak mu się to spodoba, że będzie chciał po-, pojechać kolejny raz.
Dziękuję wszystkim darczyńcom. Z tego roku było ich nieco więcej i zebraliśmy już ponad dychę. Także z tego miejsca serdecznie wszystkim darczyńcom bardzo serdecznie dziękuję.
Kusiła mnie po pierwsze Norwegia i też takie namawianie męża, że będzie super tutaj, że fajni ludzie i, i to się sprawdziło. To było dla mnie naj, najważniejsze, żeby poznać fajnych ludzi i przeżyć fajną przygodę.
Czwarty nasz złombol, jak najbardziej cały czas do przodu, do przodu i z pomocą dla dzieci.
To jest najważniejsze chyba w całym tym rajdzie, żebyśmy sobie pomagali nawzajem i jak jest wystawiony S O S, to się zatrzymywali, pytali, co się dzieje i się wspierali.
Na pewno atmosfera i na pewno pomaganie dzieciom, no to jest przede wszystkim. To jest podstawa całej w sumie egzystencji Złombolu.
Najważniejsza rzecz na Złombolu to zbieranie pieniędzy dla dzieci. To jest najważniejsza rzecz.
Każdy z nich musiał uzbierać minimum dwa tysiące osiemset, ale na tym nie przestali. Zbierali po sześć, siedem, osiem, dziesięć, dwadzieścia tysięcy. Niesamowici ludzie, jest kolorowo, są emocje, przyjaciele się spotykają raz w roku, czasami nawet tylko na Złombolu. Od dziesięciu, piętnastu lat ludzie jeżdżą. Niesamowita atmosfera. Tego nie ma nigdzie.
Sama jazda, przyjemność jazdy i pomoc dzieciakom, także myślę, że to jest najważniejsze.
Dzisiaj jechaliśmy tylko dziesięć godzin i przejechaliśmy trzysta kilometrów. Jutro zostało nam dwieście kilometrów i to będzie już ostatni dzień, gdzie dotrzemy do mety.
Dziękujemy za super świetną zabawę i przygodę.
Dojechaliśmy, jesteśmy mega szczęśliwi i to wszystko dla dzieci, dzięki wam.
Gratuluję ci, Miłoszu.
Kolejny raz dałeś radę.
Dobrze się czuję, fajnie. Nowe doświadczenie.
Ale jest dobrze, tak, to o to chodzi w tym Złombolu. Tylu ludzi wspaniałych poznać.
Jesteśmy na mecie, jesteśmy pośrodku Atlantic Road. Te wszystkie teamy, które widzicie tutaj, i oczywiście nie tylko one, wyjechały z Chorzowa, przyjechały tutaj, jeszcze muszą wrócić do domu. Na koncie mamy milion dziewięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych i cały czas zbieramy. Niesamowita impreza, przyprawiona atmosferą Norwegii, taka jedna wielka niewiadoma i to, co się tutaj dzieje i to, co można tutaj podziwiać po drodze, jest niesamowite. Także Złombol jak zwykle zachwyca i ludzie w tym roku są również zachwyceni. Ja się na maksa cieszę i cieszę się też na to, co przyniesie przyszłość.
Ta edycja dała nam naprawdę dużo energii, przyjemności, radości i nie możemy się doczekać tego, co przyniesie nowy złombolowy rok.
Tak.